Siemaneczko. Tam moje koczkodany są. Dzisiaj nawet zaczęły ładnie pracować. Jest jeszcze kilka takich nielotów, ale to powoli się wyrobi. Gdzie one są? O tutaj. Jastrząbka brakuje. Oby zaraz chodziły jak trza. Ale leniwe, leniwe. Nie ma czasu je gonić. Dzisiaj dopiero pierwsze ich latanie. Trzeba je czasami podgonić trochę batem. Ale już są tutaj ściemniacze. Dobrze, zaraz je rozbujamy jeszcze. Coś ostatnio się ociągają z karmieniem młodych. Oczywiście tych krótkich. Zaraz będzie zmiana karmy na pszeniczkę do lęgów. I jęczmień. Nic więcej nie będę dostawać. Skończy im się karma. Nie będę im w dupę pchał. O, coś tam się zaczęły troszkę podnieść. Nie będę im w dupę pchał karmy. Nie ma sensu. Dostają tylko na lęgi karmę. Tak, pszenica i jęczmień wystarczy. Nie ma co ich za bardzo rozpylać. Znalazł się właściciel gołębia, tego co ostatnio weszedł taki młody do mnie 0,65 oddział, czyli Malbork. Okazało się, że to jest gołąb kolegi Marcina. Miał przyjechać po niego. Odzwonił, że to jego. Miał przyjechać, nie dojechał. Jak zwykle nie ma czasu. Tak samo jak wojlerę mi robi drugi miesiąc. Puściłem tego gołębia. Nie wiem, czy on jest, czy go nie ma. Miał przyjechać, nie przyjechał. No to go wypuściłem, a czy lata z nimi, to nie wiem. Tak to jest. Dobra. Krótki filmik dzisiaj. Szału nie ma z lataniem. Oglądałem ostatnio Mańka z Kujaw.
Filmik, pozdrawiam Maniek. Pięknie mu gołębie chodziły, ale tam robotę robią też Budapeszty. U mnie same murzyny. No wiadomo, że to tak nie chce chodzić jak Budapeszt, ale wytrenujemy je. Tylko niech się zaczną im loty. Nie będzie. Wtedy będą wiedziały, co to jest wysokość. Chyba chodzi ten młody, bo coś tutaj lata. Ale jak siądą, to dopiero będę wiedział. Latają jeszcze. Dobra. Nie będę się tutaj z filmami rozpędzał. Bat leży. Na razie chodzą, otworzę skok, nie włażą. Mały mewek, który był ten żółty, nie przeżył. Już taki ładny w piórach, zaczął sam jeść. Padł. Nie wiem od czego. Nic mu nie dolegało, tłusty. Nie wiadomo, co mu się stało. Jeden, jedyny z krótkich gołębi, który mi odpadł w tym roku. To, że tam się część była też, co się nie wylęgła, to jedna sprawa. A tutaj o, połowa siedzi. W bardzo dobrej formie jest. Będę musiał ją wysłać, no ale na razie nie ma przesyłek. Więc siedzi tutaj. Będzie siedziała jeszcze do końca wakacji. Już maluchy się nie chcą nieść praktycznie. Szału z krótkimi w tym roku nie będzie. Mało co. Mewków praktycznie zero. Jak się uchowa, to będzie 3. Jeden jest latający, jeden taki jeszcze do latania wiadomo trochę. Także nic na to nie poradzimy. Ciężko się chowają krótkodziobe. Żeby to się mnożyło tak jak murzyny, to byłoby super, ale niestety tak nie jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Zjazd na dół. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, czy ten młody, co go wypuściłem, Marcina jest, czy go nie ma. Chodź, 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 chodź.
Tu jest mój, tu jest mój. Nie ma tego młodzika. Może i poszedł z powrotem do niego. On taki widny, siwy był, ale nie widzę go. Może odskoczył i poszedł. No i dobra, niech idzie. Mnie to niepotrzebne. Tu jest tylko te dwa są moje młode. I to wsio. Nic tu więcej nie widać. On miał skówki pozakładane, to chyba żeby w gołębniku siedział, ale co mało prawdopodobne jest. A chodzić nie chodzi. Nic. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tak to wygląda. Jeszcze zerknę, czy ten siwy jest jego, czy nie ma. Czy on wlazł, czy... A nie, siedzi. Już w gołębniku siedzi. Tam jest. O. On już raczej nie pójdzie stąd, będzie siedział. Dobra, pozdrawiam. Grzywacz żyje. Ma się dobrze. Także do następnych filmów. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Także pozdrawiam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Do następnego. Pozdro. Siemaneczko. Gonimy u taty. Tam też ładnie wysoko pracują. Jeszcze trochę takich pojedyncze. No jestem tutaj przecież. Tamte śmigają ładnie u góry. Zobaczcie, ile tego tu jest. Tu, tam, tam. A jeszcze ile się zrywa. Jastrząb robotę robi znowu. Na wędzie. Co? O, zobacz, masz tu kija, goń. Był jeszcze jeden, taki mały. O, chrześniak już też goni.
Pięknie pracują. Chyba przybliżę. Bo słabo widać. Tu są. Na przybliżeniu. Ale pojedynek to jest full. No gdzieś się pokitrały chyba, co?
No właśnie, też ich nie widzę.
Tam dużo na oborze siedzi. Ale ich tu je. Ale kocioł. Pełno. Trochę na domie siedzi. Tu, tu, tu. Masakra. O ile tam jeszcze. Dać ci kijka? Porozpryskiwały się. Nie mogą się złapać. Słonka już też gania. Tu, zobacz, Gabrysiu, tam poleciały. Weź ich tam pogoń. Pogoń. No, mocno goń. Gdzie są te? Tam na oborę cały czas siadają.
Mało się.
Ale jest ich tam z 20 na pewno siedzi. No jest ich tam trochę. A gdzie tamte? A tu idą. Żeby się tak cepnęły, nie?
No.
A one tak chodzą jak chcą. Jedne z tej strony, drugie z tej, trzecie z tamtej.
Nie mogą się zgrać. Zapatrzają, żeby usiąść. A i znalazł się właściciel pocztowego, panowie. Tego, co nagrywałem na filmie z oddziału 065. Okazało się, że to mojego kolegi Marcina, który miał mi postawić wojlery, ale już jedzie drugi miesiąc. Coś nie bardzo może się zmobilizować, ale po gołębie od razu chce przyjechać. Tak to jest. Chcesz liczyć na kogoś, licz na siebie. Dobra. Krótki film. Zobaczymy. Pozdro.